Druga część czwartego odcinka.
Druga część. No właśnie, bo nam się wyłączyło. To przepraszamy za włączenie.
Albo nie, to jest trzecia część tego odcinka. Może trzy części zrobiliśmy.
Chyba tak.
Nie, trzy części.
La, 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 la.
Trzy części trzeciego odcinka, pamiętam. Trzy części trzeciego odcinka.
Nie mów, że...
Co?
Ja spróbuję sam skoczyć i nie, jak nie umrę, to jestem hardcore. A jak umrę, to jestem ciota. Bo ja pierwszy raz...
Dobra.
O, i najciekawszy...
Trzeci masz. Patrz, patrz, jak się zrymowało. Trzy części trzeciego odcinka, 3 maszty. O Boże!
Ty fuck you pokazałeś!
Boże, jeszcze Partor.
Partol.
Partor.
Portol. Portal.
<laughs> Portal TV.
Dobra, Tibia. Tibia 2000. Jest! Udało mi się, jestem koksem.
Bo to samo ten. Szósty z 18. O!
RPG!
Rakietnicę dobrą! Fuck!
Ciota.
Boże, nie!
Co?
Nie to! Co ty robisz?
No, papier ja.
Daj to! Daj, ja ci to zrobię.
Myślicie, że jestem ciotą Far Cry'a? Gdzie ten ostatni pies? Uciekł, boi się mnie. To nam pokazało. Skrzynia.
Smartfon?
Smartfon.
I ty smartfona dostaliśmy.
<laughs>
Dobra, dawaj, teraz idziemy po te RPG. Ty totalnie Dobra, teraz do którego domu?
Idziemy po RPG, ludziska.
Dobra. Opa, ile już odblokowałeś? Posterunek Amanaki, dobra. Posterunek Amanaki?
No przecież odblokowaliśmy.
A, no tak. Głupi ja jestem, nie?
Tak zapominać.
Nie tylko ja.
I dawaj kupujemy RPG.
Teraz bierzemy, czekaj, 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 bo tu snajperskie.
Dawaj kupuj.
Czekaj, ja to lol. Dobra, nie, czekaj, to nie. Wyrzutnie rakiet. Czy to to?
Tak, RPG.
<gasps> Użyj. I za co to? Dajemy za tą strzelbę może?
No. I dawaj snajperkę teraz.
No dobra, to stosuj. A snajperkę już mamy. Specjalne, część specjalne.
Dawaj za łuk.
Duży zbiornik paliwa. Dołączyliśmy. Duży zbiornik paliwa.
To jest duży zbiornik.
PM, PM, dobra.
PM-ki.
Ha. A tłumnik.
To ja zawsze do PM-ek kupuję te. No.
Tłumniki.
To tłumiki kupuję do PM-ek.
To za mało. Dobra, teraz idziemy zobaczyć, jak to działa, nie? Teraz ja gram. Później boki. Czyli, Boże, ciągle zapominam.
To odblokowałeś już?
A to ten pierwszy posterunek, na którym pamiętasz? <gasps> O Boże!
Wow. Ja walę.
<laughs> Jak walisz.
WTF, ja pierdzielę, bierzemy to. Ja to biorę.
I w naszym składzie broni to zostaje na zawsze.
Nie. Nie, już tego nie wywalam. To jest spoko, ja w nich przywalę raz i już po nich, nie? Dobra, teraz ty chcesz? Czy ja chwilę jeszcze? Ja teraz.
Dawaj ty.
Dobra. Mi się podoba odpalanie tego samochodu. O, to mi się podoba.
No mi też. Tylko aby już zaczęli gadać, debile.
Dawaj, gdzie teraz jedziemy? Ten posterunek odkryć jakiś?
No dawaj, może będzie klepka. I takie...
Dobra. Z wyrzutni rakiet wszystkich. Ej, dobra.
Z jakiej wyrzutni? Z RPG.
No to jest wyrzutnia rakiet chyba, nie?
Ja mówię RPG.
Dobra, jedziemy do którego? My jesteśmy tu. To weźmiemy do...
Daj, ja wybieram, nigdy.
Dawaj, wybierasz, bo tu jest dużo. Ty, flagi muszą być. Ej, dobra, tu są. Tu weź.
Czekaj, my jesteśmy tu.
Dobra.
To najbliżsi. Dobra, to jedziemy tu.
Czerwona flaga musi być. Dobra. Złomowisko? Wow.
Słowo mówisz. Ojdź.
Ojojej. To jaki drift, nie?
Pomóżmy jej. Ciekawe, czy się...
Ale nie wzięliśmy narzędzia do naprawienia. Ja spieprzaj, dziadzie. Jedziemy. Nie mogę cię zabrać, bo jadę do posterunku, a jak cię zabijam, nie moja wina, bo będziesz chciał sam tam podejść. Ty, ale wiesz, o co chodzi? Musimy po cichaczu iść.
Wiem, a jak tyłu zrobimy i z nożyka to dużo extra.
Dobra, to ty będziesz ich zabijał, ja ci zaraz powiem. Ja teraz będę grał.
Ja się schowam i będę ze snajperem.
Boki... Dobra, Kuba, teraz ja będę grał. Zabiję parę gości, później on. I on przejmie nasz ich posterunek. Dobra, jedziemy.
Ale nie wiem, czy mi się uda, bo ja dawno nie zabijałem w żadnych gierkach. Nie, zabijałem w... Ej, ludziska, jak ktoś ma z was Steama i chce mnie dodać, to jestem demony nad demonami.
Ale inaczej miałeś.
No, Mroczek XD mi się nie podoba.
Zmieniłeś Steama?
No.
A ja nie mogę się zalogować na Steama, to jest dziwne.
Ja tam zmieniłem, po co mi tylko jeden Steam. Jednego mam dla siebie, a jednego dla widzów. Zrobiłem wczoraj sobie.
Aha, dobra. <laughs> Jak wjechał, widziałeś to. Dobra, pauza.
Ale za pół godziny.
Barabam, barabam. Dajcie mi suba lub nie będzie odcinków, albo kończę z YouTube'em. Przepraszam was bardzo, ale naprawdę. To nie jest fajnie, jeśli ktoś sobie tak mówi, no nagram dzisiaj odcinek. Nie mam czasu po prostu.
Z RPG nie wal. Nie wal z RPG, bo sam się zabij.
No fuck, no!
Co ty gówno chce od ciebie?
No co to jest? Do dupy! Boże! No.
No ja papieruję.
Ja pierdziu. No ale to było dziwne, ja jej dałem 4 strzały ze snajpery i nic jej to nie dało.
No właśnie.
To do dupy, teraz będziemy musieli się wracać.
No.
Ale chyba będziemy blisko.
Tak.
Mhm, blisko, bardzo blisko jesteśmy.
I dlaczego nas zrespiło tu?
Ojej, właśnie też się dziwię. Dobra, jedziemy na złomowisko. Chuj.
Nie blisko nas zrespiło.
Gdzie my jesteśmy w ogóle?
My jesteśmy w posterunku tam. Nie tam, gdzie odblokowaliśmy wieżyczkę. Nie tutaj.
Dobra, wieje, tylko patrzę.
Tutaj jesteśmy, a tutaj jest wszędzie.
A no tak, no to 100 ileś metrów, zobacz. Na dole pisze.
No.
Dobra, pauza. Z górki zjeżdżam, z górki zjeżdżam. Z górki zjeżdżam. Z górki zjeżdżam, z górki zjeżdżam. A to jest odcinek po cichaczu. Żartowałem. Przywaliłem samochodem i oni to chyba zauważyli, ale... Dobra, dobra, teraz idziemy. Jest tutaj. Pies tam jest ich chyba kutas.
Walę go w dupę.
O fuck, posiłki zaraz wezmą, wiem o tym. Posiłki zaraz będą. Widzisz, jaki jestem? To miałby po cichaczu, no ale jak miałem po cichaczu?
Posiki wezwać, posiki. Dawaj RPG.
Ale chyba strzał nie mamy. A nie mamy, dobra.
Nie, im w posterunek strzel. Mam posterunek. Bo ci wszyscy przewrócili.
No jak ja pierdzielę?
Mamy szybką broń przecież.
Szybką broń, ale... Kurwa. A ja wtedy my wzięliśmy, kurde. Mogliśmy zostawić tamtą. Co to się dzieje, kurde?
Skacz.
Ja popełniam samobójstwo. No Boże, co to się dzieje w ogóle?
Wezwali posiłki. Co robią gracze, gdy mają problem? Wzywają posiłki.
<laughs> Dobra, spierdzielać to.
W dupie ma to przejmowanie, jak tak jest trudno.
Dobra, nie przejmujemy żadnego posterunku, niech się strzela.
Albo spróbuj wjać im z auta w dupy. Wjać im z auta.
O Boże, nie, tylko nie...
Bo sił...
A, to nasze stare auto!
To są...
Przed chwilą je rozbiliśmy. O Boże, chuje.
I twoi, którzy jechali.
Ta, najlepiej jeszcze działko se wzięli. Działko se wzięli, prawo, kurwa.
Wjać im samochodem w tym.
O, jak mam wjechać, jeśli mi samochód zepsuli? Ja pierdziu! Nie moja wina, że nie umiem strzelać. Znaczy, umiem strzelać, no ale jak mam tak strzelać z... Jak... Aha, dobra. Spoko, jak wy chcieliście. O lol, widziałeś? I jak on jeszcze żyje?